Okej, Maciek, pytałeś mnie tam w swoim nagraniu, jeśli chodzi o ten siad płotkarski. Jest to tego typu ćwiczenie i czujesz właśnie rozciągnięcie z tyłu ud oraz przy pośladku i pytasz się, czy jest to stosowne ćwiczenie. Tak. Możesz spokojnie właśnie zająć się tego rodzaju rozciąganiem. Tylko pamiętaj jak zawsze, żeby być ostrożnym w miarę i nic na siłę, żadnych balistycznych rozciągnięć, tak jak duża część osób, jeśli chodzi o tradycyjne formy treningowe, stara się, jeśli chodzi o rozciąganie, albo wmanewrować układ nerwowy, w pewnym sensie go oszukać i wejść w dany zakres ruchu. Tylko że wchodząc w ten dany zakres ruchu, jeśli chcemy oszukać układ nerwowy, czyli zazwyczaj jest to przeczekiwanie napięcia, to wówczas mogą się pojawić problemy w tym zakresie ruchu, ponieważ układ nerwowy może potraktować mięsień jako elastyczny, natomiast wszelkiego rodzaju więzadła i ścięgna mogą być w dalszym ciągu słabe i zakres ruchu w tej pozycji rozciągniętej może być również słaby. Dlatego ja nie jestem fanem tego rodzaju rozciągania, gdzie tylko i wyłącznie przeczekujemy napięcie i staramy się oszukać układ nerwowy, bo to prowadzi po prostu później do poważniejszych kłopotów i gdy chcemy wejść w dany zakres ruchu, to może się okazać, że po prostu nie będziemy mieli ani pewności siebie w tym zakresie ruchu, ani możliwości poruszania się w nim. Po prostu. Więc mi chodzi o to, aby mięsień nie tylko był rozciągnięty, ale również był silny i abyśmy mogli być pewni w nim po prostu, pewni swojej pozycji i pewni swojego rozciągnięcia. To jest pierwsza z cech, więc to jest takie jakby próba obejścia układu nerwowego, próba oszukania go. A ja nie jestem fanem oszukiwania, jeśli chodzi o organizm, bo to na dłuższą metę nie działa. Drugi rodzaj rozciągania, jaki jest stosowany, to często są rozciągania balistyczne. Balistyczne polega na tym, że na przykład tak jak byśmy chcieli rozciągnąć mięśnie z tyłu ud i chcemy dosięgnąć głowy do kolan, to polega to na tym, że często popychamy się do przodu, byleby dotknąć głową kolanami. Tak naprawdę nie ma to wielkiego znaczenia. I teraz tak, rozciąganie tego typu balistyczne ma swoje miejsce. Głównie jest wymagane w sportach, które wymagają dużych eksplozji. Jest to różnego rodzaju lekkoatletyczne rzuty dyskiem czy skok wzwyż. Tam tego rodzaju rozciąganie ma swoje zastosowanie, natomiast tak czy owak jest to rozciąganie, które jest zastosowane, gdy dana osoba jest gotowa na tego typu rozciąganie. Czyli na przykład ja w ten sposób rozciągając się nie robię sobie większej krzywdy, ponieważ mam już w miarę te rozciągnięte mięśnie, więc Układ nerwowy jest już zapoznany z pewnym zakresem ruchu i elastycznością w mięśniach. Natomiast jeśli osoba, która nie ma zbudowanych fundamentów i ma dosyć spięte mięśnie, wówczas gdy ona robi coś balistycznego, to wprowadza pewnego rodzaju strach do układu nerwowego. Układ nerwowy nie wie, co się dzieje, prawdę powiedziawszy, i dlatego prosiłem cię w mailu, abyś, gdy wykonywałeś skłon do przodu, abyś nie próbował robić tego dosyć balistycznie, ponieważ to może spowodować, że układ nerwowy założy ci jeszcze większą blokadę i może się okazać, że ta blokada będzie jeszcze trwalsza i będzie wymagała jeszcze dłuższego czasu, aby ją zdjąć i aby poszerzyć tą elastyczność. Tak to po prostu działa, dlatego tego rodzaju, nie jestem fanem tego rodzaju rozciągania. Natomiast to, co ja lubię w rozciąganiu, bo ja stosuję rozciąganie, jak najbardziej stosuję rozciąganie w swoich treningach, czy właśnie w pracy z ludźmi, tylko dopiero od pewnego momentu, bo prawdę powiedziawszy, mięśnie nie skracają się dlatego, że ich nie rozciągamy. Przyjrzyj się swojej córce, czy przyjrzyj się jakimkolwiek innym dzieciakom, a bardzo łatwo zaobserwujesz, że one nie wykonują przed na przykład zabawą w parku, czy jakąkolwiek aktywnością ruchową rozciągania czy stretchingu. Nie robią tego przed snem, nie robią tego rano po wzbudzeniu się, prawda? One się poruszają cały czas i właśnie ta aktywność ruchowa sprawia, że ich mięśnie są cały czas elastyczne i mają duży zakres ruchu. Druga kwestia to jest duża ilość napięcia, duża ilość stresu w organizmie. To napięcie, gdy się kumuluje, po prostu skraca nam nasze mięśnie i one nie mają już takiej elastyczności. Więc gdy ktoś się mnie... Zazwyczaj Władimir Wasiliew, jeden z instruktorów walki wręcz, od którego bardzo dużo czerpię informacji, od którego bardzo dużo się uczę, on mnie naprowadził na pewne ścieżki, jeśli chodzi o trening. Kiedyś został zapytany przez jednego ze swoich studentów, co robisz, że jesteś taki gibki? On mu odpowiedział bardzo krótko, ja nie jestem gibki, jestem wolny. Właśnie o to chodzi. Gdy pozbawiasz się napięć z organizmu, wówczas stajesz się wolny. Twoje mięśnie stają się nie tyle elastyczne, co po prostu wolne i swobodne. To jest ta subtelna różnica. Dlatego stosując rozciąganie, staramy się usuwać w pewnym momencie objaw po prostu. To działa, owszem, ale jest to bardziej krótkodystansowa forma i ona nie usuwa prawdziwej przyczyny. Bo wciąż możemy mieć brak tych refleksów z dzieciństwa, a wciąż możemy być rozciągnięci, ale jednak to nie będzie w pełni nasz stuprocentowy potencjał. Poza tym jest znacznie trudniej. Ja Ci powiem z własnego doświadczenia, że też tyle, ile ja się natrudziłem ze swoimi mięśniami z tyłu ud, stosowałem praktycznie masę, masę rozciągnięć. Dzień dobry tu, dzień dobry tam, siady płotkarskie, jakiekolwiek różnego rodzaju stretchingi stosowałem, żeby rozciągnąć mięśnie z tyłu ud i przede wszystkim zawsze mi to sprawiało ból, bo Gdy one są spięte, to boli, bądźmy szczerzy. Jak chcesz na przykład się zgiąć i dotknąć palcami podłoża, to tutaj właśnie czujesz, tak jak mówię, że czujesz takie swego rodzaju zrywy. I również to miałem. Wszystko stosowałem i naprawdę efekty były, bo były, wiadomo, bo zawsze są, jeśli coś wykonujesz, to zawsze są, ale one były dosyć krótkotrwałe i jednak czułem, że dalej jest jakiś hamulec i blokada. Dopiero gdy zacząłem naprawdę zajmować się resetami i porzuciłem na chwilę rozciąganie, okazało się, że odzyskałem masę, masę elastyczności zakresu ruchów w swoich mięśniach i to taki zakres ruchu, którego wcześniej nie mogłem odzyskać w ogóle stosując rozciąganie. Dzięki zbudowaniu właśnie tych fundamentów refleksywnych za pomocą resetów, odzyskania i pozbycia, odzyskania właśnie mechaniki ciała i pozbycia się tych wszelkich blokad i ograniczeń, po prostu moje mięśnie się rozluźniły. Więc bardzo często, bo na przykład mięśnie z tyłu ud należą do korpusu, bo w większości korpus po angielsku to jest core i to jest bardzo popularny termin obecnie w świecie fitnessu i niektórzy trenerzy po prostu prześcigają się w wymyślaniu różnych ćwiczeń na tak zwany core. Większość ludzi sprowadza core tylko do brzucha, ale tak naprawdę na korpus składa się praktycznie wszystko od barków w dół po zgięcie w kolanach. Mamy głębokie mięśnie stabilizujące właśnie korpusu, te, które są wewnątrz, czyli na przykład jest to przepona, oddychanie brzuszne, czy głębokie mięśnie, które stabilizują nasz kręgosłup. Z drugiej strony mamy też główne mięśnie te zewnętrznej muskulatury. I to są na przykład mięśnie najszersze grzbietu, które wliczają się do korpusu, które na przykład ćwiczymy pompkami czy podciąganiem. Są to erektory tutaj z tyłu, czyli mięśnie dolnego odcinka pleców, które ćwiczysz foczką na przykład, mięśnie pośladków, przysiady i oczywiście mięśnie z tyłu ud, które są również bardzo ważne. One również zaliczają się, one mają niezwykły potencjał, jeśli chodzi o eksplozję i moc. Prawdę powiedziawszy, więc one są... I problem z tymi mięśniami z tyłu ud jest dosyć, ze spiętymi mięśniami z tyłu ud jest dosyć poważny, ponieważ jeśli się nie zginamy, to prawdę powiedziawszy nigdy tych mięśni nie użyjemy. I teraz weźmy przykład, gdy ktoś ma problem z plecami, to pierwsze, jaką on dostaje radę, proszę nie podnosić nic ciężkiego i większość ludzi na przykład boi się kompletnie zginać. Ja nieraz widzę ludzi, jak na przykład pracowałem z ludźmi na budowie czy cokolwiek, to ja się pytałem, bo oni robili coś w tym stylu. Ja się pytam, dlaczego w ten sposób podnosisz albo dlaczego w ten sposób odkładasz przedmiot? Bo lekarz zabronił mi się zginać. No i właśnie, to jest problem, bo jak się nie zginasz, to nigdy nie jesteś w stanie aktywować mięśni z tyłu i dlatego one również są bardzo spięte i praktycznie są to jedne z głównych mięśni, tych dużych grup mięśniowych, które są bardzo rzadko używane przez ludzi, tak naprawdę.
Większość osób również nie wie, jak się zginać. Większość ciężaru przejmuje dolny odcinek pleców, stąd biorą się urazy. Stabilizatory wewnątrz naszej wewnętrznej muskulatury nie działają, stąd biorą się te spięcia. Dlatego jeśli odzyskamy silny i refleksywny korpus, czyli odzyskamy tą muskulaturę od wewnątrz, która jest bardzo ważna, czyli resety oraz oddychanie, to wówczas zewnętrzna muskulatura jest silniejsza i bardziej elastyczniejsza. Tak to działa, tak to zauważyłem, zaobserwowałem w swoich treningach i w pracy z innymi. Tak działają resety. Bo tak jak mówię ponownie, ja nie naśladuję i nie kopiuję każdego zachowania dziecka, bo wiadomo, jesteśmy dorosłymi osobami i powinniśmy się zachować jak dorośli w pewnych momentach. Natomiast bardzo łatwo można modelować i pewne wzorce, jeśli chodzi o dzieci, są niezwykle ważne. I tak jak mówię, nie zaobserwowałem dziecka, które by wykonywało jakiś stretching czy rozciąganie. Ono po prostu odkrywa i się bawi przy tym. Natomiast wróćmy do tematu rozciągania, więc co polecam? Bardziej odkrywanie. Chodzi o to, co możesz zrobić w danej pozycji. Tak więc, tak jak tutaj, normalnie wykonując balistyczne rozciąganie robiłbyś tak, a przeczekując napięcie byś siedział w miejscu. Dlatego tutaj mi chodzi o to, abyś się troszeczkę pobawił. Sprawdził, gdzie możesz iść z tyłu, możesz zejść w dół, o tutaj na przykład to co wczoraj, przejść do tej pozycji, ponownie tutaj przejść troszkę do przodu, o, żebyś sobie widział lepiej. Tu, troszkę tutaj, ponownie tutaj, tak jak wczoraj mieliśmy w ten sposób, znowu siad płotkarski. Tutaj nad tą stopą możemy popracować, tak jak pamiętasz, to ćwiczenie, takie przejście. Możesz tutaj na przykład o, przejść sobie do kołyski, następnie na przykład do przysiadu, siąść, ponownie siad płotkarski, ponownie kołyska. Możesz również tutaj schodzić sobie delikatnie, o, i starać się tutaj nogę za siebie, czyli na przykład tak jak mamy z tej strony, to jesteśmy w pozycji jednonożnej kołyski. Następnie schodzimy drugą nogę za siebie w ten sposób. Możesz tutaj również stać w tej pozycji. O, tak jak tutaj znajdujesz się w siadzie płotkarskim, to możesz stać w tej pozycji ponownie po tej stronie. Ważne, żeby tutaj odkrywać. Możesz również, będąc w tej pozycji, możesz również przejść do sfinksa. Tutaj w tej pozycji wykonać kilka skrętów głową, rotacja. Możesz się położyć, spróbować się położyć. W tej pozycji możesz również wykonać jakby mostek.
Opcji jest wiele. Chodzi o to, żeby odkrywać, eksplorować, sprawdzać swoje limity. Tak szybciej popuścisz i popuścisz tym mięśniom. One zdecydowanie bardziej nabiorą elastyczności, ponieważ będziesz je uruchamiał pod różnymi kątami, pod różnymi pozycjami, a nie tylko w jednej pozycji przeczekiwał. I one w dalszym ciągu będą, jeśli będziesz przeczekiwał napięcie, czyli relaksował się, możesz tak nawet pół godziny sobie siedzieć, nie ma problemu, ale w dalszym ciągu możesz być słaby w tym zakresie ruchu, ponieważ nie wykorzystujesz tego zakresu ruchu. A tutaj właśnie się poruszamy. O, w ten sposób na przykład możesz... Team bodajże w filmikach na YouTube miał jedno ćwiczenie, które się nazywa Shinbox Racking, czyli o, w ten sposób możesz sobie troszkę się bawić. O, tutaj cały czas będziesz czuł to napięcie z tyłu mięśni. Tak jak mówię, zachęcam ponownie do eksploracji, do zobaczenia, gdzie możesz, a gdzie nie. Także to na jutro, jeśli chodzi o siad płotkarski.